Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w League of Legends. Dzisiaj gramy sobie Rankeda Solo Queue i już zaczynamy tutaj grać mecze best of five, czyli musimy wygrać trzy mecze, aby awansować do złota, czyli całkiem szybko to poszło. Ciekawe, czy mnie, gdzie mnie przydzieli, czy na piąte złoto, czy może na czwarte. O ile awansujemy, byłoby miło awansować. Jestem na Jaxa, także zobaczymy, co to zaraz będzie. Widzimy się w grze, ludziska. Okej, także jesteśmy już w grze. E, ciśniemy tym Rumblem, będziemy cisnąć Jaxa. E, nie wiem, czemu on wziął sobie Exhausta, więc okej. Ja sobie zacznę jak zwykle hardkorowo z butami.
You don't have to tell me twice.
Zazwyczaj tego żałuję, ale okej. Okay. E, come, invade. Mamy Tarisia, możemy robić spoko invady. Dobra, już tak na początku coś czułem, że Ani będzie trollem, no i...
Now we're cooking.
I chyba moje obawy się zaczynają powoli sprawdzać. O, słaby invade chyba wyjdzie. No. Nie wiem, ale to będzie taki troll, coś czuję z tym Ruby Crystal. O.
Duh.
Mam, z, mam obawy, bo to jest moja pierwsza gra w, w tej serii właśnie, muszę wygrać trzy.
Ever look up to a yordle?
No, trochę boję się tej Ani, nie wiem jak wy, ale wygląda na podejrzanego typa. Okej, u nich są wszyscy. No dobra, to nie ma co chyba inwadować. Chociaż nie, dobra.
Steady.
Jednak oni chcą. Moim zdaniem go to your lanes i tyle. To nie ma co. A, idę.
Wants a piece of that?
Najwyżej sami coś zrobią. Bo Jax wydaje mi się, że poszedł tutaj na reda czy coś. Powinien właśnie też defować. Dobra, zobaczymy. Błagam tylko, Aniu, nie troluj tak hardkorowo, żeby mógł cię chociaż wykierować, no. Nie wiem, jak to będzie też Rumblem. Eee, Rumblem mniej więcej kiedyś umiałem bardzo dobrze grać. Teraz to się zmieniło. Dawno nim nie grałem, grałem ostatnio na, na streamie raz.
Now we're cooking.
Ale myślę, że jakoś to wyjdzie. Dobra. Boję się tylko Jarvana. W sensie, ja już to czuję. Ja już to czuję, że on będzie mnie gankować non stop. Zaczynamy sobie ser od serdecznego harasu.
Who wants a piece of this?
No i na tym będzie się opierał mój diaboliczny plan. Czyli haras, haras, haras. Ale na razie spokojnie tutaj.
Twice.
A już, już się zaczyna puszowanie moje mądre. Kiedy ja, tyle, że ja nic nie zrobiłem jeszcze.
Who you calling little?
Nie, mam nadzieję, że mnie nie zgankują. Zazwyczaj mnie gankują ludzie już na drugim levelu. I to jest bardzo smutne. Smutno mi się wtedy robi.
This is gonna be bumpy.
Dobra, teraz mógłbym wziąć... O, dobra, Jarvan jest na bocie, luz. Okej.
All right.
Okej, Jarvan jest na bocie, tak? Dobra. Także wyszło nieźle chyba Jarvanowi.
Ever look
On ma sporo tych potów, nie? Dobra, i uciekamy. Warning, warning, warning. Jak coś, to e, Rumble dopiero jest silny na czwartym levelu. Początek ma naprawdę bardzo średniawy. Dlatego w ten moment trzeba wykorzystać, jeśli gracie przeciwko niemu, nie? Okej, no i pięknie, nie żyjesz. Niepotrzebnie chyba flashnąłem, ale dobra.
Who wants a piece of this?
Aniu! Kurde, to wydygałem się strasznie. O kurde, oni mu pomogą. Fuck my life. To było słabe to, co zrobiłem.
Who you calling little?
Wydygałem się strasznie, w sensie biłem się z nim i tankowałem miniony. Okej. Ja tutaj sobie piję pota i nie chcę tracić tej farmy. Jest naprawdę piękna.
Harder I hit 'em.
Okej. O i na spokojnie. Dobra, spalić wszystko. O, to jest mój plan. On teraz ma, on ma więcej potów właśnie. Ja będę musiał się chyba cofnąć. Będę musiał od-, też kupić Warda, bo nie, nie mogę tak grać.
Tell me twice.
Dobra, niech pomarnuję trochę tego i tyle. Albo zgarnę jeszcze tą falę.
Time for a Bandle City beatdown.
No, chyba tak zrobimy. Dobra, i nie ma co. Potrzebuję Warda, be, bez Warda to nie robota, będę się strasznie cykać. On zaczął tutaj z większym sustainem, także okej. Okay. Zwaliłem, że nie wbiłem tego First Blooda. Ale trudno, się mówi. Pyk, pyk, pyk. I lecimy. Lecimy teraz z większą mocą. piętnaście, dziewiętnaście, no to spoko. Trochę stracę teraz levelka, więc wyjdzie na równo nam to. Jakoś ten Shen, miałem wrażenie, że późno przyszedł, nie? Z opóźnieniem. O! No tak sobie to wyszło. W sensie Yeti ma killa, a Shen. No dobra, trudno. O, on też się cofnął. Dobra, ale teraz będziemy mogli go jechać, bo mamy już piąty, nasz upragniony level na Rumblu. Teraz zac- zacznie się chaos. Tylko nie lubię być po tej stronie na topie, wiadomo, że mogą mi wyjechać z każdej strony. To jest bardzo, bardzo niefajne.
Ready for round
No, ready for round two. Druga runda, dawaj Jax. Co masz? Nic nie masz ciekawego w sumie.
Don't have to tell me twice.
Okej. Takie tam harasy, nie, ludziska? Warning, warning. Tylko wiem, że zaraz mi tu wyskoczy jakiś Jarvan szalony. Ale dobra, ja już mam moc.
Lady, fail me now.
Dobra, mam nadzieję, że uda mi się go zdejmować. Ej, idzie do mnie Jarvan, tak jak myślałem, nie?
All right, I'm going.
Dobra. Ej, jaki upierdliwy typ. Wyskoczy mu z drugiej strony. Ej, możemy zrobić coś takiego, ludziska.
Hold her steady.
Spróbujemy go rozwalić jak najszybciej. Po prostu go zjaramy, nie? A co?
Ever look up?
Burn, motherfuckers! Okej. On ma tutaj czwarty level, to on nie jest żadnym zagrożeniem praktycznie. Dobra, mam nadzieję, że uzbieramy jakoś na maskę jak najszybciej. Ile mi brakuje do niej? dwieście golda. No, trochę jest jeszcze pieniążków potrzebnych.
Thought you'd never ask.
Dlatego włączymy tutaj żółtą sobie. O, bar- żółty Danger Zone, to się tak nazywa. Okej, ile brakuje jeszcze? pięćdziesiąt. No to nie będę czekać pięćdziesiąt golda w bazie, ludzie.
What's a piece of
Musimy sobie zrobić tak. Przecież mnie nie dogonisz, ziomeczku. Więc o co ci chodzi? O, ten ma już mieczyk. Ofensywny mieczyk. Ej, to jest sobie nie głupie, bo ja będę chciał się cofać, nie? Więc... O, shit. Dobra. Uciekać! Uciekać! No. Wyszło całkiem nieźle. Zmarnowałem czas Jarvana. Jarvan ma czwarty level, także jest słabo z nim. Zmarnował też Exhausta, a ja sobie po prostu uciekłem, wypiłem jedynie pota.
What's a piece of this?
Więc wyszło całkiem nieźle. Wyszło, ten gang wyszedł na moją korzyść nawet, więc wiecie. Jest gitarowo. Okej, ja już tam biegnę, albo lecę, <laughs> biegnę, lecę, pędzę, to jest dosłownie to.
Hold her steady.
Okej. Tylko powiem wam szczerze, że Jax, e, z Jaxem można mieć czasem problemy. On ma ten swój, ten swój denerwujący skok. To, to jest męczące. O, Ania nadal. Okej, nie mam pytań.
Twice.
No. I wszystko niech płonie. Burn. Drugie maksuję E, żeby mieć ładnego slowa.
This be bumpy.
No i on już jest praktycznie odcięty od farmy. On już nie ma szans. Ja już robię za dużo damage'a. Damage'a. Tylko goddammit, nie mam warda. <laughs> A dobra, ofensywny Rumble jest in the house.
Going little.
Nie dajemy mu w ogóle minionów. O, jest S S. Sorry, ale myślałem, że on po prostu siedzi w krzakach. Aniu, wróć się do bazy i kup coś. Nie mogę na ciebie patrzeć, jak biegasz z samym kryształem czerwonym. Robi Crystal. Gems. Ale tutaj spokojnie, cicho na topie. Tam są jakieś walki, a my sobie na, na spokojnie. Pyk, pyk. O, siemano, panie Jax. Panie Jax, ty to masz pograne, przecież mówiłem, nie ma dla ciebie last hitów już. Zaraz tu wyskoczy ten Jarvan denerwujący. To mnie, to mnie smuci troszeczkę.
Now we're cooking.
Now we cooking. Nie wiem, gdzie jest Jarvan, więc muszę być troszeczkę... Chociaż, wiecie co? Bijemy double killa może na nich. Myślę, że double kill na ganku jest całkiem sympatyczny, co nie? Zawsze, po prostu powiem wam, zawsze to robię na Rumblu. Zawsze jest gank w pewnym etapie gry i ich toper jest tak obity,
Now we're cooking.
a jungler, no jungler akurat może nie, a to zależy, bo ten jungler jest akurat też słaby trochę. Ale junglera, ta, jungler niewiele robi, toper od razu dostaje bursta i wbijam double killa, to nie jest pierwszy raz. Robiłem tak na rankedach na Westie tysiące razy, jak chciałem sobie wbić elo.
Harder I hit 'em.
Pod koniec drugiego sezonu właśnie grałem Rumblem i nawalałem sobie elo nim. Ale tak to zazwyczaj gram różnymi postaciami. Dobra, trzeba to rozwalić, bo nie ma co siedzieć na tym topie, nie? O, i Rumble, jest Rumble, jest moc, to jest fajna postać. Nie wiem, jak można go nie kochać. Warning, warning, dobra. O, w sumie, ile mi brakuje do maski? Czy mam na całą? Uuu. Panie Jax, teraz to masz...
Revved up.
Nie no, wszystkie definicje słowa pograne. Możecie pisać w komentarzach, co teraz ma Jax. A, przejebane w skrócie. <laughs> Dobra, weźmiemy sobie właśnie tego wardzika, przerzucę sobie tutaj. O, ma teraz taki haras, że nie wiem, co go może uratować. Nie no, jak wyskoczy na mnie Diana i Jarvan, no to spoko, mają szansę. Ale teraz mogę zrobić dużo rzeczy. Po pierwsze, nie postawię jeszcze tutaj wardzika, bo zaraz zobaczymy, jak się przesunie linia.
Ever look up?
O, teraz możemy to sobie zamrozić i zgarniemy więcej minionów, a mu nie damy nic. Napiszemy tylko S S. O, re.
All right, I'm going.
Alright. No i panie Jax. Dobra. Takie małe płomienie. Burn everything! <laughs> To jest postać piękna. O, dobra, Diana jest na bocie, także tutaj mogę spokojnie, mogę to puszować, mogę robić co chcę. Sprawdzę tylko, czego nie ma.
Up to a yordle.
Okej. Wbijamy double killera, rozumiem, panie Shen? G G, well played! <laughs> Dobry Shen. Bez jego pomocy wydaje mi się, że udałoby mi się uciec spokojnie. Ale tak to chłopak ma asysty i jest gitowo. Och, jak ja uwielbiam tą postać. Report all. <laughs> Report Jarvan, Jax, report Jarvan.
Who you calling little?
Report Jax. O, to jest piękne. Dobra, tylko uwaga, bo wiecie co? Ten Kog'Maw. Zobaczmy tą Anię. Ania już dobra, Ania już nie troluje chyba. Ma już normalne itemki. Tylko żeby ten Kog'Maw. jeden cztery jeden, dobra, to wydaje mi się, że damy sobie radę.
Baby, don't fail me now.
<laughs> Co za hejterzy. Ziom, ziom. No laski tujesz?
All right, I'm going.
<laughs> Nie, no to jest piękna gra. O, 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 o. Ej, w sumie ludziska, to ja nie wiem, gdzie jest Diana. A zresztą, mam dużo pieniążków. Ej, zobaczcie, jakiś bug graficzny. Aczkolwiek, z drugiej strony brakuje mi dosłownie sto dwadzieścia golda. Więc wezmę sobie tą falę. Hmm, duża fala. Dobra, burn everything.
Time for a Bandle City beatdown.
Dobra, to się wszystko ładnie schajczy. No. Dobra. I teraz lecimy po itemki. pięć zero zero. Och, przypominają mi się stare dobre czasy. Okej. Niech sobie on posiedzi, no już na tym topie chwilę.
Who wants a piece of this?
Damy mu chwilę wytchnienia, a ja sobie wezmę buciki ulepszone, żeby mieć miliard damage'a. I pasek.
You don't have to tell me twice.
O, o. jedenaście cztery, a w sumie nie ma się czego martwić. Tylko jak Kog'Maw się nafiduje, to przeciwnicy mogą to wygrać jednak. Zdecydowanie, nie?
And little.
S S top. Nie, to Ania, Ania ma jedenasty, Diana ma dziesiąty, więc teoretycznie...
All right, I'm going.
Teoretycznie nie jest tak źle. O, siema, panie Jax. Idę już do ciebie, no widzę, że tęsknisz.
Now we're cooking.
Dobra, wbijemy sobie tutaj i postawimy sobie tutaj wardzika. Okej, ślicznie. Ben, siemano!
In the yodel.
Nara. O, chcesz się bić? Dobra. Dla mnie bomba. Ziom. Warning, warning, warning. Dobra, weźmiemy sobie tą wieżę, chyba że Diana zaraz tu przyjdzie. <laughs> Report Jackson Jarvan czwarty. Nie moja wina, że jesteśmy tacy dobrzy. Ziom. O, see ya suckers. Mam nadzieję, że po tym odcinku ilość Rumbli się znacząco zwiększy. Bo to jest naprawdę piękna postać. No i minion mi S K S-ował wieżę. A. Pół. Pół.
Baby, don't fail me now.
Dobra. I lecimy sobie po Blasting Wanda. To jest piękne, jeszcze niski cooldown, zobaczcie. Teraz dwadzieścia dwie sekundy, przed chwilą użyłem praktycznie tego. O!
Hold her steady.
Mogę tutaj zrobić coś bardzo hardkorowego. I chyba na to się zanosi. Że zaraz... Burn!
Who wants a taste of this?
Tego red buffa nie potrzebuję, ale go chętnie zabiorę. Taki już ze mnie drań. O shit! Dobra, do, doigrałem się, doigrałem się. Dobra, zabili mnie. Ania nie na... podążała, bo kurczę. Myślałem, że Diana tam zostanie jednak i jeszcze go będziemy mogli dojechać. Ech, trochę za hardkorowo. Ale dobra, jeśli marnuję czas Midera, nie, no, to też nie jest tak dobre. Szkoda, że Ania nie podążała jednak za nią. Ale dobra. I tak, ownimy, ownimy. Jakie ma itemy Jacksik? Ufufu.
Uwielbiam właśnie jeszcze Rylajkę mieć na Rumblu. Po prostu <laughs> to jest moc. Biegniecie za kolesiem, jesteście mega szybcy. Jesteście mega szybcy, bo macie to swoje W. Ja mam jeszcze tajne moje super masterki, e, masterki, runki, w ogóle wszystko rumblowe. Nie, <laughs> i jeszcze macie tego Rylai, macie takiego slowa, przeciwnik wam nie może uciec, wy robicie mu miliard damage'a. To jest piękne, to jest piękne. Ziom. Ziom. Piszemy S S, żeby nie było. Jakieś lipy. O. Wiecie co, mimo że to nie wiem, nie wiem, czy to jest na razie taka easy gra, bez czternaście pięć, no to niby nie jest jakiś super score. O, tutaj jest Jax jak coś.
Now we're cooking.
E, ale dużo osób mnie prosiło, żebym zagrał Rumblem w tym nowym sezonie z nowymi itemkami. Więc to akurat chcę wstawić i tak. I śmieszna jest gra.
Who wants a piece of this?
Śmieszne gry trzeba wstawiać. Dobra, także jeśli to wygramy, a mam nadzieję, że jednak to wygramy, nie powinno być jakichś mega dużych problemów, to zostaną nam jeszcze dwie gry z czterech, trzeba będzie je wygrać. Ale dobra, nie mówmy hop siup. Właśnie, bo Kog'Maw zabija.
All right, I'm going.
Okej. Dobra, ciśniemy to. Burn, motherfucker! To uczucie, kiedy jesteś Rumblem w bazie przeciwników. W, w sumie? Ach. No i właśnie, to jest taka mała zaleta Jaxa. On po prostu może odskoczyć momentami z naszego ulta i to jest denerwujące. O, ale surrender poszedł. No dobra. Także G G. Wrzucę to ze względu na to, że dużo osób chciało zobaczyć, jak się... Jak nie, ja gram Rumblem, bo niektórzy nie mają pojęcia, o co chodzi w tej postaci. No, także jeszcze dwa winy i będziemy mieli awans. Cześć, trzymajcie się, ludziska. Do następnego odcinka. O, i żegna was debug launcher. Na razie.